Dzień dobry, drodzy Państwo. Nazywam się Olga Bednarska, jestem surdologopedą. Bardzo mi miło spotkać się z Państwem po raz kolejny w ramach cyklu Porady Logopedy. Cykl powstał we współpracy z Olsztyńskim Centrum Edukacji Nauczycieli. Wiemy już, jak rozpoznać dziecko z zaburzeniami przetwarzania słuchowego. Tym razem chciałabym opowiedzieć o tym, jak możemy pomóc takiemu dziecku. W swojej pracy terapeutycznej od wielu lat spotykam się z dziećmi z zaburzeniami przetwarzania, prowadzę też diagnozy i terapię dzieci z zaburzeniami przetwarzania słuchowego, dlatego też pozwalam sobie opowiedzieć Państwu na ten temat. Co jako pedagodzy i nauczyciele możemy zrobić z dzieckiem z zaburzeniami przetwarzania słuchowego? Przede wszystkim zależy mi na tym, żeby takie dzieci siadały w pierwszej ławce, tak? Żeby zajmowały miejsca jak najbliżej nauczyciela. Dlaczego? Ponieważ zmniejszamy w ten sposób drogę dźwięku, który musi dotrzeć od nauczyciela do dziecka. Tak? Zmniejszamy tą odległość, co powoduje, że też nie ma różnych sygnałów, które będą zakłócały bądź też zniekształcały informację słuchową. Super byłoby, gdybyście Państwo wcześniej przygotowywali dziecku materiały na kolejną lekcję, żeby mogły dzieci z rodzicami zapoznać się z tymi materiałami w domu. Wtedy na lekcji będą miały poczucie, że gdzieś już to słyszały, będzie im łatwiej informacje przyjąć, przetworzyć. Bardzo fajnie byłoby, gdybyście Państwo sprawdzali, czy dziecko zapisało wszystkie najważniejsze informacje w zeszycie, czy zapisało pracę domową, czy zaznaczyło to, co ma wykonać w domu, czy rodzic, który otworzy zeszyt, będzie wiedział, co z tym dzieckiem ma w domu zrobić. Idealnie byłoby, gdyby dziecko było wyposażone w systemy F M. Urządzenia nie są zbyt tanie, ale jeżeli ktoś ma taką możliwość, ma dziecko z trudnościami, ma możliwość, żeby dziecko w urządzenie wyposażyć, byłoby naprawdę zupełnie przyjemniej i łatwiej z takim dzieckiem pracować. Co jeszcze? Powinniśmy dziecko wysłać na diagnozę w kierunku A P D, tak? Jeżeli widzimy, że dziecko przejawia pewne zachowania, które jakby pasują, tak, do, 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 do tego, o czym mówimy, czyli do tych zaburzeń przetwarzania słuchowego, wyślijmy dziecko na diagnozę. Zasugerujmy rodzicowi, żeby umówił się, zbadał dziecko, żebyśmy my też wiedzieli, czy tutaj są te problemy, czy ich nie ma. No i też to, o czym mówiliśmy w, kolej- w poprzednim odcinku, zróbmy badanie słuchu, bo, bo to często może okazać się, że po prostu dziecko ma jakiś ubytek słuchu.
Co jeszcze? Możemy i powinniśmy ćwiczyć z dzieckiem. I na tym chciałabym dziś skupić się przede wszystkim. Ćwiczeń tak naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. Ja mogę zaproponować Państwu kilka takich, które możecie Państwo wykonać z dzieckiem właściwie w każdych warunkach. Dlaczego te ćwiczenia słuchowe są takie ważne, szczególnie w dzisiejszych czasach? Ponieważ mamy wokół siebie bardzo dużo bodźców, które nas rozpraszają. Jesteśmy stymulowani też bodźcami wzrokowymi, które jakby stymulacja wzrokowa jest tak silna, że gdzieś tam utrudnia nam stymulację słuchową, tak? Co jeszcze? Żyjemy w hałasie, żyjemy w czasach, kiedy jest wszystkiego dużo, kiedy jest głośno. W miastach jest głośno, jeździ ulicami dużo samochodów. Mieszkamy w dużych skupiskach często, więc jakby cały czas jesteśmy stymulowani hałasem. W domach często spotyka się włączone radio, co jeszcze gorzej, całymi dniami w niektórych domach włączony jest telewizor. No i dzieci też przez to są w ciągłej stymulacji, a nadmiar bodźców nie ułatwia, wręcz utrudnia. Mają też nasze dzieci bardzo dużo zajęć, więc tak naprawdę trudno jest o takie skupienie. Proponuję wprowadzić takie ćwiczenia słuchowe na co dzień. Dlaczego? Żeby nauczyć nasze dziecko słuchać, żeby nauczyć dziecko wysłuchiwać małych rzeczy, żeby było nam przyjemniej ze sobą przebywać, żeby było nam łatwiej z dzieckiem skomunikować się, żeby było nam łatwiej do siebie dotrzeć, żeby było nam łatwiej po prostu ze sobą funkcjonować. Co możemy zrobić? No i tutaj takie kilka moich propozycji. Chciałabym zacząć od pierwszej. Pierwsza propozycja jest to zabawa w tak zwane scenki. Ja przygotowałam sobie obrazki. Na czym polega ta zabawa? Mamy na obrazku panią, która głośno krzyczy, krzyczy hop, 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 hop. Mamy piłkę, która skacze. Hop, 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 hop. Zadaniem dziecka jest pokazać albo powiedzieć, co to za dźwięk. Czy to piłka, która skacze, czy to pani, która krzyczy. Hop, hop. Była pani, która krzyczy. Hop, hop, hop. Była piłka, która skacze. Tak? Niby to samo hop, hop, ale zupełnie inaczej powiedziane i z zupełnie innym znaczeniem.
Kolejny przykład to dwa dzwony. Dzwonek mały, który dzwoni dzyń, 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 dzyń. I duży dzwon, który robi dzyń, dzyń, dzyń. I znów to samo polecenie. Co powiedziałem? Pokaż, co powiedziałem. Albo powiedz, czy to był mały dzwonek, czy to był wielki, ogromny, głośny dzwon. Tak? I znów imitujemy któryś z dźwięków. Dzyń, dzyń, dzyń. Dziecko powinno wskazać mały dzwonek. Jeszcze jeden przykład do tej zabawy. Chłopiec, który szybko biegnie. Tup, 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 tup. I pan, starszy pan z laską idzie wolno. Tup, tup, łapie się za plecy, idzie bardzo wolno. Tup, tup, tup. I znowu pytanie do dziecka. Jakie tup, tup powiedziałam? Czy to biegnie chłopiec, czy to może idzie pan? Tup, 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 tup. Dziecko powinno wysłuchać, że to jest właśnie pan z laską. Tup, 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 tup. O, a teraz biegł mały chłopiec. Tak, przykładów możecie oczywiście pokazywać wiele innych. To moje propozycje. Kolejne zadanie, o jakim chciałabym Państwu opowiedzieć, to zadanie w bystre ucho. Tutaj tak, umawiamy się przed wyjściem na spacer, że będziemy spacerować i będziemy słuchać. Rysujemy sobie w domu, ustalamy pewne szyfry. Pierwszy obrazek to jest dźwięk karetki pogotowia czy policji. Tak, dźwięk robi ijo, ijo, ijo. Mamy pierwszy, chowamy do kieszeni. Mamy drugi dźwięk, to będzie ćwierkot ptaków. Ćwir, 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 tak. Będziemy wysłuchiwać, jak te ptaki ćwierkają. Mamy kolejny sy- sygnał, znak, chowamy go do kieszeni. I tu ostatni może nieudolnie namalowany, ale najpierw omawiamy z dzieckiem, więc ono będzie wiedziało, że to jest kierownica, która wydaje dźwięk, a ten dźwięk to klakson samochodowy, tidit, tidit, tak? Także mamy trzy dźwięki, na które umawiamy się w czasie spaceru. Podczas spaceru dziecko losuje z kieszeni jeden z tych dźwięków, jedną z tych kartek. Losuje, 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 wyciąga z kieszeni i uwaga, wylosowało dźwięk karetki czy policji. Wylosowało dźwięk i teraz zadanie polega na tym, że my chodzimy i słuchamy, wysłuchiwamy, wysłuchujemy dźwięku.
Osoba, która usłyszy dźwięk jako pierwsza, wygrywa. Możemy zbierać punkty, umówić się na coś, co zbieramy do drugiej kieszeni, tak? Osoba, która usłyszała jako pierwsza, wygrywa. I losujemy kolejny dźwięk. Aha, dobra, była karetka, teraz słuchamy innego dźwięku, drugi dźwięk, dziecko losuje, losuje, losuje i wylosowało, uwaga, klakson, tak? I znowu tak samo, tym razem słuchamy dźwięku klaksonu. Kolejne zadanie. Czy było cicho, czy było głośno? I tutaj uwaga, mamy dwie miseczki z fasolą. Do jednej tym razem wrzucę tylko kilka ziarenek, w drugiej zostawiłam całą resztę. Tak. Zakrywamy dziecku oczy albo stajemy z tyłu za dzieckiem. Gramy głośno, gramy cicho. Potem pytamy dziecka, jak zagrało? Czy zagrało głośno, czy zagrało cicho? Gramy z tyłu głowy. Zadanie dziecka jest takie, żeby odpowiedzieć, jaki dźwięk usłyszało. Czy usłyszało dźwięk głośny, czy też usłyszało dźwięk cichy. I ostatnie zadanie. Czy dźwięk jest długi, czy dźwięk jest krótki? I tu uwaga, gramy. Ja wykorzystam do tego pianinko. Gramy na pianinku. Oczywiście na początku tłumaczymy, że tak brzmi dźwięk krótki, a tak będzie brzmiał dźwięk długi. Uwaga, słuchaj uważnie. Dźwięk krótki, dźwięk długi. Gramy dźwięk. Dziecko mówi, co usłyszało. Czy krótki, czy długi? Co było? Krótko czy było długo? Odpowiadamy, że było krótko albo było długo. Możemy też namalować sobie dźwięk krótki, oznaczyć kółkiem, a dźwięk długi oznaczyć długą kreską. Tak? I dziecko pokazuje, czy słyszało dźwięk krótki, czy słyszało dźwięk długi. Gramy, a dziecko słucha. Słucha uważnie i ocenia, co usłyszało, czy usłyszało długo, czy usłyszało krótko. Możemy też dźwięki oznaczyć gestem. Dźwięk długi pokazujemy szeroko rozkładane ręce i dźwięk krótki, na przykład umówmy się, że to będzie zaciśnięta pięść.
Dowolność jest, naprawdę zadań jest różnych mnóstwo. Co bym chciała? Chciałabym, żebyście Państwo z dziećmi słuchali, bo to na pewno przełoży się na ich rozwój i na ich funkcjonowanie. Pamiętajcie, drodzy Państwo, rymowanki, głosk- głoskowanie, zabawa w bystre ucho, ćwiczenia rytmiczne, wyklaskiwanie rytmów, granie na instrumentach, wygrywanie różnych rytmów. To wszystko przełoży się na funkcjonowanie słuchowe każdego dziecka. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do zaglądania na stronę internetową Olsztyńskiego Centrum Edukacji Nauczycieli, które współpracowało przy nagraniu tego spotkania. Bardzo Państwu dziękuję.